Moi drodzy, witajcie na zaprawie, czyli na wprowadzeniu do medytacji, którą robimy w niedzielę o dwudziestej pierwszej piętnaście. Chciałbym wam powiedzieć, że będą powoli się pojawiały zmiany u nas na kanale na Pogłębiarce, dlatego że wszystkie medytacje i wszystkie modlitwy za całkiem niedługo będą dostępne w aplikacji Pogłębiarka, nie będzie, nie będą się pojawiały na YouTubie poza medytacjami niedzielnymi, więc korzystajcie z aplikacji Pogłębiarka, pobierajcie je. Tam będzie też więcej medytacji niż jest teraz, ale trochę oddzielimy rzeczywistość YouTube'a, gdzie będą różne materiały, od zaprawy, gdzie będą po prostu modlitwy. To będzie przestrzeń na nasze modlitwy. Aplikacja też za jakiś czas przejdzie zmiany, które mam nadzieję będą Wam się podobały, będzie przyjemniejsza w użyciu na pewno. I chciałbym Wam również powiedzieć o tym, że najprawdopodobniej zrezygnujemy z mini zapraw, zostaną tylko codzienne dyszki, no i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Będą powoli wprowadzane takie zmiany po to, żeby było więcej podcastów, więcej różnych materiałów, więcej P C V-ek. Mam nadzieję, że się uda i różnych takich rzeczy. Mam jeszcze te nieopublikowane z Kolumbii rzeczy, więc to Wam też wcześniej czy później pokażę. A tutaj u mnie, tu gdzie mieszkam, pokazywałem Wam wiele razy, ale to ostatnio takie pomieszczenko, które, które wynajmuję i, i ostatnio tu było trochę spotkań takich bardzo fajnych. Mieliśmy spotkania ekip festiwalu, ekipy, tej ekipy, która się zajmuje e, sprawami uchodźczymi, tej ekipy, która się zajmuje social mediami. Wczoraj też mieliśmy ostatnie spotkanie w Lublinie i nasza trasa Tour de Lublin się skończyła i teraz ruszamy z planem uruchomienia w tych dziewięciu miastach, a dziesiąte jeszcze się pojawi, cotygodniowych spotkań medytacyjnych, więc mam nadzieję, że to się wszystko uda i to na was, na was, na was czekam. I moi drodzy, też bardzo chciałbym podziękować wszystkim, którzy jakby w tych różnych naszych przedsięwzięciach wspieracie nas finansowo. To, to, to jest potrzebne bardzo nam, więc bardzo wszystkim dziękujemy, którzy się decydujecie na coś takiego. Bardzo. To dzięki temu właśnie, właśnie, właśnie to wszystko się dzieje. A dzisiaj wprowadzenie do medytacji z Niedzieli Palmowej. Posłuchajmy. To jest fragment, kiedy Jezus wjeżdża do Galilei i to jest Ewangelia Świętego Łukasza dziewiętnaście, dwadzieścia osiem, czterdzieści. Brzmi to tak. Gdy był już blisko Betfage i Betsaidy, w pobliżu góry zwanej Oliwną, wysłał dwóch uczniów z poleceniem: idźcie do wsi, która jest przed wami. Wchodząc do niej, znajdziecie przywiązanego osiołka, na którym nikt jeszcze nie siedział. Odwiążcie go i przyprowadźcie. A jeśli was ktoś zapyta, dlaczego go odwiązujecie, odpowiedzcie, Pan go potrzebuje. Wysłańcy poszli i zastali wszystko, jak im powiedział. Gdy odwiązali osiołka, jego właściciele pytali, czemu go odwiązujecie? Odpowiedzieli, Pan go potrzebuje.
I przyprowadzili go do Jezusa. Następnie narzucili na osiołka swoje płaszcze i posadzili na nim Jezusa. Gdy jechał, rozkładali swoje płaszcze na drodze. Kiedy zbliżał się już do podnóża Góry Oliwnej, cały tłum uczniów, radując się, zaczął głośno sławić Boga za wszystkie cuda, które widzieli. Wołali: chwała temu, który przychodzi, jako król w imię Pana. Pokój w niebie i chwała na wysokościach. Niektórzy faryzeusze z tłumu mówili do niego: nauczycielu, upomnij swoich uczniów. On odpowiedział: mówię wam, jeśli oni umilkną, kamienie będą krzyczeć. Moi drodzy, teraz jesteśmy w takim czasie już wejścia bardzo konkretnego w to, co się dzieje z Jezusem. Cała liturgia w Wielkim Tygodniu, który już od jutra się zaczyna, będzie, będzie poświęcona wprowadzaniu nas w Triduum. I, i to są takie bardzo kontemplacyjne dni. I chciałbym was zaprosić dzisiaj w Niedzielę Palmową też do takiego bardzo kontemplacyjnego podejścia. Zobaczyć scenę Jezusa, który, który jedzie na tym osiołku, a pomiędzy są ludzie, kładzą płaszcze przed nim, gałązki witają go. I ta scena, taka bardzo ciekawa, ona mi się bardzo kojarzy z tym, co Keating, ja wam zaraz pokażę. Keating w tej książce Otwarty umysł, otwarte serce mówi o takiej podsta- podstawowej pozycji do kontemplacji. On mówi, że my powinniśmy z jednej być trochę tak jak rzeka, która ma dwa brzegi. I jeden brzeg to jest taka postawa otwarcia na to, co Bóg działa. Jak Bóg działa. To jest taka postawa trochę bierna, ale nie w znaczeniu obojętna, tylko rezygnuję z mojej aktywności na rzecz tego, żeby ktoś inny mógł działać. Dla takich osób mocno aktywnych to jest takie trudne do przyjęcia, ale, ale też czasami jest to takie naturalne, że przyjmuję. A druga postawa, drugi, drugi brzeg rzeki, który jest, to jest postawa troski o innych, czy po, postawa służby, bo dokładnie to jest służby. I teraz on mówi, że jak mamy takie dwie postawy, jesteśmy w takim rodzaju kontemplacji, yy, czyli otwarcie cały czas na tego, co Panie mówisz, to w nas się dzieje jakiś przepływ uwolnienia energii, przepływ Bożej obecności. I te dwa brzegi są bardzo konieczne do tego, żebyśmy zdrowo mogli duchowo się rozwijać. I teraz Bez takiego nastawienia na to, że ja, Panie, pozwalam Ci działać tutaj, to my cały czas jesteśmy w takim etapie rozwoju, gdzie nasze ego wygrywa, że liczą się nasze <laughs> dobre postanowienia, liczą się nasze wspaniałe pomysły, liczy się, liczą się nasze plany, liczą się nasze wizje, czy to jak nam ktoś nam powiedział nawet, jak to wszystko powinno być. I chce, chcemy dużo dobrego, ale że, że ciągle to jest wokół moich myśli, moich pomysłów, moich wyobrażeń. Hmm? I ta postawa pozwala zrobić taki jakby krok dalej, że, że jest realnie większe oddanie na działanie Boga. Większe. Je- jeśli wytrzymuję w takiej postawie, widzę, Panie, że jesteś we mnie i po prostu pozwalam Ci być, pozwalam Ci działać. A dru- I teraz jak przy tej postawie zostaniemy tylko, to się zaczynamy kręcić wokół siebie. To się z tego jakiś robi autorozwój, to się robi takie poczucie, że ciągle w kółko wokół siebie gdzieś się kręcę. Yy, I tego jest za dużo. I, i, i tego jest za dużo. Tam nie ma odpływu. Tam jest ta, ta, robi się gęsto, jak takie, wiecie, jezioro, po prostu przez które woda nie przepływa. Druga część rzeczywistości, w której jesteśmy, to jest służba na rzecz drugich osób. I, i ja pozwalam Bogu, żeby działał, a moja troska jest na innych ludzi skierowana. I taka postawa, według tego, co pisze Thomas Keating, jest drogą, przez, drogą, w której Bóg może w nas bardziej działać niż, niż w takich postawach, gdzie jesteśmy bardziej przywiązani do pomysłów, planów, do naszych idei. Dlaczego? A właśnie dlatego, że wtedy zaczynamy, przestajemy walczyć z rzeczywistością, a zaczynamy ją przyjmować taką, jak ona naprawdę jest. Przestajemy mieć wyobrażenia na temat tego i oczekiwania, jak, jak Ty, Panie Boże, masz zadziałać w, w życiu, ale przyjmuję to, jak, ten, jak Ty realnie działasz. Niezależnie od tego, czy to jest dla mnie przyjemne, czy nieprzyjemne, ja to zaczynam przyjmować. I ja w tej postawie, czy jakby widzę to w tej scenie, którą tutaj mamy yy, dzisiaj do kontemplacji. Bo zobaczcie, Jezus, który jedzie na osiołku, i Jezus jedzie na osiołku, zobaczcie, w takiej postawie do Jerozolimy. To jest trochę jak ta rzeka, nie? Że jakby to zmierza w jakąś stronę nas. Nurt łaski przepływa, też jakiś kierunek, on też tam zmierza w jakimś kierunku. Jerozolima to jest miejsce tej ostatecznej wypełnienia misji Jezusa. Ostatecznego, nie wiem, można powiedzieć, spotkania się z Ojcem. Jakiś tam jest cel ostateczny. I on jest w tej drodze. I z jednej strony ma cały czas takie, takie pozwolenie na to, Panie, pozwalam Ci na wszystko, co się dzieje w moim życiu. To jest Jezusowa postawa. Mimo że to jest dla Niego trudne, to On pozwalam Ci działać. Tudzież chcę zaznaczyć, że nie zawsze działanie Boga jest trudne. Bywa trudne, ale nie zawsze jest. Czasami jest uwalniające, uzdrawiające. Czasami przekraczające nas. Jest i takie, i takie. Nie interpretujcie oddania się Bogu tylko jako cierpienia i trudu i przełamywania.
To nie jest tak. Takie rzeczy są, ale też jest tak, że się stajemy coraz bardziej wolni. Hmm? I nigdy to, to, co nam Bóg daje, nie jest takie, że, że nie mamy na to siły. Możemy nie dowierzać w to, ale realnie mamy. Bo inaczej Bóg nas nie stawia w takiej pozycji. Yy, więc Jezus ma taką, wiecie, otwartość, która go prowadzi w tamtą stronę. Ale z drugiej strony on ma właśnie tą uważność, bo po co on i Ojciec to robią? Nie dla siebie. To jest uważność jego i troska, służba na rzecz ludzi. Nie? I on między tymi ludźmi przechodzi. To też są takie dwa brzegi, nie? Że z jednej strony ma myśl, tak wyobrażam sobie, myśli po prostu, do czego Ojciec go woła, i idzie w tą stronę. Pozwalam ci, Ojcze, działać. Pozwalam. Nie stawiam oporu, nie wyobrażam sobie jak, nie dyskutuję, że to ma być tak, a nie inaczej. Postawa kontemplacyjna. A z drugiej strony troska o ludzi. On jest, Jezus jest wpatrzony w potrzeby, takie głębokie potrzeby ludzi. Uzdrawia, przychodzi, żeby zbawić. I w tym dobrze jest, <laughs> czy fajnie byłoby, jakbyśmy byli do Niego podobni. Nie? Trudna to jest postawa, ją trzeba ćwiczyć, ale chcę, wa- chcę wam na medytacji najbliższej zaproponować właśnie podejście takie kontemplatywne. Moi drodzy, no dziękuję wam i jak zwykle zapraszam do, do wymiany spostrzeżeń na temat Ewangelii. Co wy myślicie na ten fragment tej Ewangelii i, i dajcie znać, czy jakby, jak wam brzmi w sercu takie podejście kontemplatywne. Też y, najprawdopodobniej zrobimy tak, że zaprawy będą się po, pojawiały na YouTubie w niedzielę rano, więc przygotowujcie się do tego. W aplikacji będą trochę wcześniej. Tak jak zawsze w, w sobotę o dwudziestej pierwszej, ale w niedzielę rano najprawdopodobniej będą się pojawiały na YouTubie. Więc kto będzie chciał ją w sobotę wieczór w aplikacji i tam wszystkie medytacje, a, a YouTube niedziela rano. Bądźcie zdrowi, do zobaczenia i czekam na wasze komentarze.